Chcę wam ogłosić, że do waszej klasy dołącza nowa osoba Nowa osoba? Oby laska Oby laska Raczej nie laska, ale w dzisiejszych czasach nic nie jest wiadome Ale Dariusz, zapraszam Eee, to chuj Dalej będziemy się męczyć z Kaśką Ziemano wariaty Tak, dokładnie, Dariuszek, ty masz na nazwisko? Walakonik Walisz konia? <gulanie> Walkonik <gulanie> <gulanie> Chłopaki Walikonia <gulanie> Nie no, w chuj zabawne, a co, ty nie walisz konia? Oj kolego, nie podobasz mi się, nie podobasz mi się Ja nie walę konia, w tej klasie nikt nie wali konia Od momentu, kiedy Kaśka dołączyła do klasy Ta? A to gdzie jest ta Kaśka niby? Jak to gdzie? W robocie, jak chcesz szukać Kaśki, to szukaj pod ławką. A teraz idź do Mariuszka, żeby przejść chrzest Ciało do ciała... Ręka na bius, chciała, nie chciała, wzięła do ust. Dobra, widzę, że Mariuszek jest niedysponowany, bo jest w trasie koncertowej, więc ja ci dam zadanie musisz zajebać tablice rejestracyjne dyrektorce. A macie coś trudniejszego, bo tak jakby już to zrobiłem.